Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Julia Gubalska, Najwyższy Czas, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest prezes Stowarzyszenia Stop NOP, pani Justyna Socha. Witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam widzów waszej telewizji.
Jak zwykle dzisiaj temat naturalnej odporności, ale nie w kontekście szczepionek, a w kontekście bezpieczeństwa żywnościowego. Dzisiaj będziemy rozmawiać. Na początku podziękuję Państwu bardzo serdecznie za wszelkie wsparcie udzielane mCzasowi, bo przypominam, że to dzięki Państwa hojności my dalej działamy. Za mną się pojawia Buy Coffee, pode mną numer konta, wszelkie formy wsparcia w opisie. Zachęcam do wsparcia zrzutki, bardzo nam to pomoże w organizacji 17. Konferencji Prawicy Wolnościowej, która już za 2 tygodnie w Warszawie. Cały plan konferencji Państwo znajdą w opisie zrzutki. Prosimy o to i też zapraszamy z góry na to nasze wielkie trzydniowe cykliczne wydarzenie. Zapraszamy też do Jabłonnej w najbliższy weekend. Tam debata historyczna. Nasi redaktorzy oraz pan Grzegorz Braun, pan Janusz Korwin-Mikke będą debatować o Unii Europejskiej w kontekście historycznym i przyszłościowym. Więc zachęcamy gorąco. Proszę o subskrypcję, o udostępnienia, o komentarze na wszystkich naszych kanałach. Też Biblioteka Wolności, przypominam, nasz zarówno kanał, jak i sklep. A w sklepie chociażby tutaj ta książeczka, jak mówi, jak wskazuje pierwsza okładka, dla dzieci i dorosłych dzieci. Wczoraj w Sejmie odbyła się debata dotycząca bezpieczeństwa żywnościowego, organizowana przez Konfederację Korony Polskiej. Pani również brała w niej udział. Zatytułowana konferencja była Czy żywność dziś może być bronią biologiczną? Jaka jest Pani opinia na ten temat?
W ten sposób była zatytułowana konferencja prasowa, która odbyła się tuż przed posiedzeniem. Samo posiedzenie parlamentarnego zespołu miało w tytule słowo manipulacja. Czy jesteśmy manipulowani, jeśli chodzi o kwestię żywności? I spotkanie to z panią profesor Grażyną Cichosz było kontynuacją tego, co wydarzyło się już w maju, kiedy to poseł Fritz dzięki inicjatywie pana Bogdana Tkocza zorganizował właśnie zespół na temat bezpieczeństwa żywnościowego. I wtedy my też jako organizacja społeczna, jako Stop NOP zaangażowaliśmy się w takie wsparcie medialne też, żeby było to nagrane w dobrej jakości, żeby rozeszło się w mediach społecznościowych i faktycznie tak było, ponieważ materiał był powielany na wielu kanałach, cięty na kawałki, na rolki. Myślę, że już wtedy dobre milion osób obejrzało to, co mówiła pani profesor, a mówiła mocno.
ponieważ od wielu lat jest zaangażowana w apelowanie do administracji państwowej, żeby zatrzymać to, co się dzieje z żywnością. Chociażby podała jako przykład kwestię soli, soli jodowanej, soli z antyzbrylaczami. Na wczorajszym posiedzeniu powiedziała twardo, to jest jedna z głównych przyczyn tego, że to po prostu niszczy zdolność racjonalnego myślenia, wręcz obniża iloraz inteligencji spożywanie regularne takiej soli, a władze nie widzą w tym nic złego, nie dostrzegają problemu. Mówiła też o problemie dodawania soi genetycznie modyfikowanej do mięsa. Większość tak zwanych przetworów mięsnych, ludzie kupując je nie wiedzą, że jedzą po prostu genetycznie modyfikowaną soję, która jest toksyczna, wpływa na gospodarkę hormonalną, wpływa na powstawanie nowotworów i przeróżnych problemów zdrowotnych, których mamy obecnie epidemię. Pani profesor właśnie mówi o tym, że wiemy o tym, jest epidemia cukrzycy, jest epidemia nowotworów. Wytyczne organizacji takich jak Światowa Organizacja Zdrowia, powiązanych zresztą z Big Food, z Big Pharmą, czyli zarówno z przemysłem spożywczym, którego interesie jest sprzedawać żywność długo przechowywaną, gorszej jakości, która powoduje choroby i z czego czerpią zyski koncerny farmaceutyczne, próbując zaleczać te problemy. Więc Światowa Organizacja Zdrowia tworzy wytyczne żywieniowe w oparciu o ekspertów powiązanych z przemysłem, które nie są dla nas dobre. Przede wszystkim promuje się spożywanie tłuszczy roślinnych, rafinowanych, takich jak olej rzepakowy, które nie powinny być według opinii pani profesor i wielu niezależnych naukowców po prostu spożywane. Szczególnie, że również rzepak jest genetycznie modyfikowany. Także zaniża się w tych wytycznych, albo nawet próbowano pominąć kwestię tego, jak ważna w diecie jest białko. Większość ludzi obecnie za mało tego białka spożywa i to też jest przyczyną wielu chorób, więc pani profesor, myślę, że na fali też tego, co się wydarzyło w maju i popularności jej wypowiedzi, została zaproszona przez Bogdana Rymanowskiego, a co się stało dalej, to wielu z nas wie. Wywiad bił rekordy popularności i rozpoczął się systematyczny atak systemu na panią profesor.
Sama wczoraj podczas zespołu pana Romanowskiego również, jak śmiał uwiarygadniać oszołoma.
I na pana Romanowskiego.
<laughs> Tak? Pani profesor też powtarza wielokrotnie o sobie, że no ona jest przecież według tego systemu oszołomem, bo mówi twardo między oczy prawdę. Na zespole w maju opowiadała o tym, że w jaki sposób byli przekupowani jej koledzy naukowcy, jakiego rodzaju kwoty, jakiego rzędu kwoty im oferowano. Ona ze swojej ścieżki się nie wycofała, rozpowszechnia wiedzę naukową, która jest niewygodna dla przemysłu, a jest niezbędna, żebyśmy zachowali zdrowie. Także na wczorajszym posiedzeniu zabrakło miejsc w sali, właśnie w sali zespołu sejmowego, bo tak duża grupa przyszła wesprzeć również panią profesor. Było trzech lekarzy, był doktor Mularczyk, był doktor Czerniak, był doktor Korfel, byli rolnicy, było tak naprawdę pięciu rolników, w tym taki najbardziej znany Tadeusz Rolnik i również Rafał Foryś z Korony od Fundacji Rolnik Handluje. Dotarł też w ostatniej chwili adwokat Arkadiusz Czetela, z którym współpracuje od lat Stop NOP, natomiast niedawno wystąpił również na konferencji Braci Rodzeń poruszającej ten sam problem, czyli stylu życia, który wycofuje choroby metaboliczne. Także wspomniał też o kwestii aktualnej wiedzy medycznej, czyli coś, co nie ma definicji prawnej i jest uznaniowe i tak naprawdę jest definiowane przez ludzi powiązanych z przemysłem, przez urzędników, inaczej ich nie można nazwać, z izb lekarskich, przez ekspertów opłacanych przez ten przemysł. Musimy sobie zdawać sprawę, że pojęcie aktualnej wiedzy medycznej jest zafałszowane. Zapomina się o tym, że prawdziwa nauka to jest wieczna dyskusja i takie osoby jak profesor Grażyna Cichosz powinny brać udział w debatach, a nie być eliminowane z życia publicznego przez tych, co uznają siebie za autorytety, a de facto stoi za nimi przemysł zarabiający krocie i na sprzedaży śmieciowej żywności, i na pseudoleczeniu chorób, które ona powoduje. To wszystko wpisuje się mocno w agendę depopulacji, agendę tak naprawdę traktowania ludzi jak robactwo do zadeptania. Zresztą jeśli mamy mówić o robakach, również był poruszany wątek dodawania do żywności, do mąk właśnie mączki świerszczowej i tak dalej, i tak dalej. Tych wątków jest niesamowicie dużo. Ja na przykład wpadliśmy na pomysł, czy nie zorganizować kolejnego zespołu na temat wody, Bo to jest kluczowa sprawa, jeśli chodzi o nasze zdrowie. Nie mamy świadomości, jak to jest ważne i w jaki sposób wpływa na nasze zdrowie i w jaki sposób możemy dotrzeć do wody, która nas nawadnia, odżywia i powoduje nasze zdrowie, w odróżnieniu od tej na przykład z plastikowych butelek, która nas systematycznie zatruwa. A to już taka moja dygresja. Podsumowując, jeśli chodzi właśnie o wczorajszy zespół, było aż gęsto od mocnych informacji. Pani profesor poruszyła również wątek wpływu na układ hormonalny, czyli te wszystkie kilkadziesiąt płci i to, że mężczyźni stają się kobiecy, a kobiety męskie. To wszystko ma swoje źródło właśnie w soi genetycznie modyfikowanej, w za niskiej podaży białka, w zatruwaniu nas olejami. Od siebie mogę dodać, że to było interesujące siedzieć na przykład koło dietetyka, który promuje dietę typowo mięsną. Ja jestem wegetarianką i mimo to spotkały się tam osoby o przeróżnych decyzjach dietetycznych i światopoglądach, ale które pragną czystej żywności, które chcą prawdy, a nie cenzury. To było takie swego rodzaju zjednoczenie, można powiedzieć. Także bardzo się cieszę, że poseł Roman Fritz, że posłowie Konfederacji Korony Polskiej tą przestrzeń już od wielu lat na bardzo trudne tematy, temat szczepień, 3 razy poruszany, temat śmierci mózgowej, temat właśnie bezpieczeństwa żywnościowego, bez obawy poruszając, nie patrząc, czy temat jest na fali politycznej, czy nie, a nawet wpływając na to przesuwanie tego okna Overtona, to jest piękna praca, bardzo inspirująca i mam nadzieję, chciałabym, żeby wszyscy politycy właśnie w ten sposób się zachowywali, dając przestrzeń prawdziwym ideowcom, którzy narażają się systemowi dla dobra ludzi, tym, którzy chcą pozytywnych zmian, a nie tylko służyć jakimś tam mafiom, które za grube pieniądze przekupują rządy i niszczą ludzi. No to są mocne słowa, ale jak najbardziej prawdziwe.
Wspomniała Pani, że jest Pani wegetarianką.
Tak?
Ja również. I właśnie w tej kwestii też mnie ciekawi to, jak Pani się zapatruje na kwestię spożywania mięsa, bo jednak po tej prawej stronie wspomina się o tym, że jest to niezbędny, konieczny składnik w diecie. Zaś z drugiej strony pamiętamy też wypowiedź pani profesor, która podkreślała, w jaki sposób dzisiaj wygląda stan mięsa i czy jak właśnie się Pani na to zapatruje. Czy lepiej jednak jeść mięso, czy nie?
Przede wszystkim z ust pani profesor słyszeliśmy, że to, co ludzie biorą za mięso i kupują gdzieś tam w marketach, w większości przypadków mięsem nie jest, jest nafaszerowane wodą, barwnikami, jakimiś dodatkami i soją genetycznie modyfikowaną, nawet do 30% tego tak zwanego mięsa to jest po prostu ta modyfikowana soja. Tutaj faktycznie do mnie bardzo przemawia kwestia zadbania o to, żeby w diecie było dużo białka. W mojej diecie <laughs> źródłem tego białka są głównie jajka, ale też także myślę, że weganie mają tu najtrudniej, żeby, zresztą dieta wegańska, wiemy o tym, jest ideologicznie promowana, i to jest w ogóle ciekawy wątek. Myślę, że nawet mógłby osobny program na ten temat powstać, bo ja znam wielu wegetarian po naszej tutaj stronie, że tak powiem, światopoglądowej, którzy wiedzą, co nam ci globaliści szykują i że wykorzystują wątek żywienia do niszczenia ludzi tak naprawdę. Także chciałabym wziąć udział, być świadkiem takiej debaty, gdzie porusza się te wątki. Tak, zdecydowanie. Pani profesor w mojej prywatnej rozmowie ze mną mówiła, że jak najbardziej jest w stanie doradzić, jak właśnie rozsądnie zbilansować dietę wegetariańską. Także jest to możliwe. Natomiast mięsożercom tak zwanym <laughs> muszę powiedzieć, kochani, jecie soję, czyli to, co zarzucacie weganom i wegetarianom, to system podstępem przemyca na wasze talerze. Także zastanówcie się, szukajcie źródeł żywności od naturalnych, ekologicznych rolników. Przypominam jeszcze, że wszystkie zwierzęta są szczepione. <laughs> I tu dochodzimy do wątku, którym jeszcze nikt się nie zajął. Pytanie, czy osoba, która ma świadomość, nie szczepi siebie i swojego dziecka, ma ochotę jeść mięso od zwierząt, które są szczepione, prawda? Tyle wątków, tyle tematów, którym jeszcze nikt się nie zajął, ale jeden wniosek, który usłyszeliśmy z ust pani profesor, my nie wiemy, co jemy. My nie wiemy, co jemy. I to świadomość tego, w jaki sposób to, co kupimy, od kogo kupimy, wpłynie na nasze zdrowie, wymaga naprawdę śledztwa. Jest to ogrom pracy.
Też właśnie pytanie o osoby, które jednak o tym wiedzą, bo jesteśmy osobami, które mają jednak jakąś świadomość tego, jak to wygląda. Jednak mimo wszystko jesteśmy zewsząd otoczeni produktami z marketów, szczególnie w dużych miastach. Nie wiemy też, jak to wygląda w kwestii roślin, prawda? Czy owoców, czy warzyw. Tam z pewnością też są dzisiaj chemikalia i w jaki sposób w ogóle wyjść z tego błędnego koła. Mogę się założyć, że z pewnością wiele ludzi świadomych mimo wszystko w tym tkwi, bo nie widzi wyjścia.
Tak, a rozwiązań jest coraz więcej. Ostatnio przecież rozkręciła się akcja tak zwanych samozbiorów, gdzie zdesperowani rolnicy zapraszali ludzi do zbioru na przykład papryki i innych warzyw, no bo system doprowadził ich do tego, że nie opłaci się im zatrudnić ludzi do zbioru i zawieźć to do skupu, bo po prostu jeszcze do tego dołożą, tak? Tak system jakby niszczy polskie rolnictwo. Ale są takie inicjatywy od wielu lat. Ja w tym lata temu uczestniczyłam, potem od tego odeszłam, teraz wróciłam, jak kooperatywy spożywcze, tak? Wystarczy znaleźć grupę osób, które chcą właśnie od konkretnego rolnika, czy ludzi, którzy tworzą jakieś przetwory naturalne, regularnie po prostu kupować żywność, dzieląc się pracy przy jakby koordynacji tego, dystrybucji tego. I ja się bardzo cieszę, że mogę w czymś takim uczestniczyć, gdzie właśnie w czwartek będę odbierać moje jajka, mogę kupić też mąkę na przykład orkiszową ekologiczną bez dodatków. Pani profesor mówiła, że w mące nawet jest soja, że nie wspominając o tym, że w chlebie są związki glinu.
Mhm.
<laughs> To jest niesamowite. <laughs> To jest niesamowite, więc dobrze byłoby po prostu, jeśli ktoś ten chleb piecze, kupować sobie ekologiczną mąkę i samemu piec, żeby uniknąć takich dodatków, jak wpływa aluminium na układ nerwowy, nie muszę mówić, jest neurotoksyczne, tak? Jest przyczyną autyzmu chociażby, tak?
Mhm.
Czy Alzheimera. Także kooperatywy spożywcze są różne inne inicjatywy, strony, gdzie dzięki nim można zamawiać naturalną, nieprzetworzoną żywność bezpośrednio od rolników. Także rozejrzyjmy się, szczególnie w dużych miastach jest takich inicjatyw sporo, a w małych ludzie przecież bezpośrednio od siebie mogą kupować. Także możliwości jest dużo, po prostu rozejrzyjmy się, popytajmy, poszukajmy w internecie, ta wiedza jest na wyciągnięcie ręki i oddolnie zmieniajmy ten system naszymi codziennymi wyborami. Choć wiadomo, że w biegu, jak człowiek gdzieś podróżuje, no to nie ma wyboru. No to pójdźmy, oczywiście to wymaga też większych nakładów, ale jak mówiła pani profesor, wydasz więcej na jedzenie, ale nie wydasz na lekarza, na leki, tak, o ile one w ogóle leczą w danym przypadku.
Tak.
Pójść do restauracji, w której biorą naturalną żywność od ekologicznych rolników i tam się najedz, zamiast kupując w jakimś fast foodzie nie wiadomo co, pieczone na oleju rzepakowym, tak? No, przykładów można by mnożyć, ale to my oddolnie możemy doprowadzić do zmian poprzez swoje codzienne decyzje, gdzie kierujemy nasze pieniądze. Więc mam nadzieję, że pani profesor zainspiruje ludzi, żeby te inicjatywy jeszcze prężniej się rozwijały i nie mamy innego wyjścia, bo bo partie rządzące służą niestety wielkim korporacjom.
Ja znam tutaj chociażby Fundację Rolnik Handluje, pana Rafała Forysia, tak jak pani wspomniała, gdzie rzeczywiście można dojść do źródła, w którym będziemy mogli nabyć ekologiczną żywność. Również Stowarzyszenie Swojak, z tego co mi wiadomo, które wspiera patriotyzm konsumencki. Czy zna Pani więcej jakichś takich stron, organizacji, żeby sobie też może widzowie mogli zapisać, zerknąć? Ja sobie też zapiszę.
Kooperatywami spożywczymi jest związana chociażby strona plony.org, więc warto tam zajrzeć. W tej chwili nie mogę sobie przypomnieć żadnej konkretnej nazwy, ale na przykład na Facebooku są grupki, gdzie ludzie się skrzykują na swoje paczki cotygodniowe, dostawy takiej żywności.
Mhm.
Także wystarczy myślę chwila surfowania po internecie, żeby znaleźć coś w swojej okolicy, a jeśli nie, no to stać się kimś, kto właśnie stworzy taką grupę i znajdzie możliwości regularnego otrzymywania naturalnej, zdrowej, karmiącej nas żywności, czyli tak naprawdę najlepszej szczepionki, jaką możemy przyjąć. <laughs>
Czyli można powiedzieć, że wracamy do korzeni. Mówię to w taki pozytywny sposób, że władza swoje, ludzie swoje, no bo kiedyś też to polegało na tym, że sąsiedzi się wspierali, była wymiana czy to barterowa, czy tak to działało.
Zgadza się. Myślę, największą pewnością, najlepszą gwarancją tego, że ta żywność będzie zdrowa, jest bezpośredni kontakt z kimś, kto ją uprawia. Bezpośredni kontakt z kimś, kogo zapytamy, jakie metody stosuje i jaka w ogóle idea przyświeca mu w życiu. Słyszeliśmy na zespole przepiękną przemowę, taką chwytającą za serce jednego z rolników. Ja myślę, że warto ją wyróżnić taką rolką osobną i puścić do internetu, gdzie łączy kwestię żywności z kwestią wolności. No po prostu jak to oddamy, to jesteśmy pozamiatani, jesteśmy niewolnikami systemu, po prostu.
Mhm.
To jest kwestia podstawowa.
Czy właśnie myśli Pani, że nowotwory będą przyczyną śmierci większości z nas, pytając tak brutalnie w kontekście tego, co w siebie ładujemy, mówiąc dosadnie.
Przede wszystkim ja nawet sobie pozwoliłam tu otworzyć, mam z boku otwartą prezentację pani profesor z konferencji organizowanej przez doktora Piotra Witczaka niedawno, dotyczącą zdrowia dzieci, gdzie pani doktor na początku wyróżniła właśnie dwa wykresy, jeden dotyczący zachorowalności na nowotwory w Polsce, lata 63-2004. No ewidentnie słupki rosną i drugi wykres dotyczący cukrzycy. Także to są problemy, które są właśnie generowane przede wszystkim właśnie przez tą toksyczną żywność. Jeśli do tego dołożymy masowe szprycowanie ludzi preparatem o wiadomej nazwie, no to wygląda to nieciekawie, naprawdę, wygląda to nieciekawie.
Mhm. Czy myśli Pani, że ma też to udział w kryzysie demograficznym, który się omawia zazwyczaj właśnie z kontekstu zmian społecznych, kulturowych, ewentualnie ekonomicznych, ale jednak rzadko się ten wątek wiąże z bezpieczeństwem żywnościowym?
Pani profesor mówiła o problemach hormonalnych, o problemach z zajściem w ciążę, tak? I że to ma jak najbardziej związek. Także zdecydowanie, zdecydowanie to, co jemy, ma wpływ i właśnie na płodność, ale i na kwestie mentalne. Ludzie, którzy mają właśnie problemy mentalne spowodowane błędną, wadliwą i toksyczną dietą, też nie będą potrafili zakładać rodzin, tak?
Mhm.
I wprowadzić te dzieci w życie. Nie będą mieli na to siły po prostu.
Mhm.
Więc myślę, że również tą kwestią można tłumaczyć obecny kryzys, że więcej Polaków umiera niż się rodzi. Choć oczywiście tak rozmawiam na te tematy z różnymi ludźmi niezwiązanymi z moim środowiskiem, czy ogólnie z szeroko pojętym środowiskiem prawicowym. I słyszę argumenty, no jak się zdecydować na dziecko, skoro jest tak trudno ekonomicznie, prawda? Takie argumenty się pojawiają, ale to nie wszystko. Myślę, że kwestia żywienia pełni też bardzo ważną rolę no, <laughs> skoro padły słowa o depopulacji podczas poprzedniego zespołu, no to chyba jest oczywiste.
Mhm. Czyli jedno się z drugim łączy. Pani mówi, że kwestie żywnościowe się łączą z mentalnością. To można powiedzieć, że te takie niektóre memy, żarty dotyczące tego, że ktoś spożywa bardzo dużo soi, to i następnie zmienia swoje poglądy tutaj w jakiś sposób stają się rzeczywistością?
Przede wszystkim ja zauważyłam zjawisko, że często osoby, które znałam od lat i uważałam za bardzo wnikliwe, świadome, zadawające pytania, kwestionujące autorytety, szukające swoich ścieżek, po czasie się dowiadywałam, co ciekawe, że są wegetarianami. Tylko wegetarian jest ta sprawa, że ta grupa najczęściej od lat właśnie szukała żywności czystej, zdrowej, unikała rzeczy, które szkodzą. Więc pomijając już kwestię dyskusji tego, jak dobre są tłuszcze zwierzęce, ile białka musimy zjeść, mam głębokie przekonanie i własną obserwację naukową, <laughs> że To, że siebie nie zatruwamy tą żywnością, ma naprawdę duży wpływ na zdolność podejmowania pewnych decyzji, pewnych wyborów, bycie nawet niezależnym. Może są osoby, które mnie tu wyśmieją, ale ja takie swoje obserwacje poczyniłam. No zresztą pani redaktor również jest żywym dowodem, bo nie wiedziałam, że również jesteśmy w tej samej grupie, <laughs> jeśli chodzi o decyzje dietetyczne.
Co ciekawe, też sobie robiłam wyniki 2 tygodnie temu i wszystko mam w normie i to nie tylko w normie, wszystkie nie tyle witaminy, co też tam hormony, nie tyle w normie, co po samym środku normy, więc można powiedzieć, że są to wyniki wzorowe. A no, wegetarianką jestem od 7 lat prawie, <laughs> więc tak tylko mogę Państwu zasugerować. Ja nie mówię, że każdy będzie miał tak samo, ale no, ja też jestem wolnościowcem, więc nie będę nikomu nic narzucać. Natomiast zwiększanie świadomości z pewnością to jest ważne, żeby no, zgłębiać ten temat. Czy w najbliższym czasie odbędą się jakieś konferencje, jeszcze wydarzenia, jeśli widzowie by chcieli ten temat zgłębić?
Jeśli chodzi o kwestię żywności, wstępnie pytałam posła Fritza, co myśli o podjęciu tematu właśnie wody, ale Parlamentarny Zespół do Spraw Ochrony Życia i Zdrowia Polaków już w tym roku nie będzie miał kolejnych posiedzeń w tej kwestii, to już kolejny, kolejny rok. Natomiast 16 grudnia ma być podjęty temat szczepionki BCG przeciw gruźlicy, więc arcyważny, że jest nawet stanowisko naukowców mówiące o tym, że w Polsce nie ma innych przypadków gruźlicy u dzieci niż spowodowanych właśnie tą szczepionką, więc temat dotyczący milionów polskich dzieci i rodziców. Jeśli chodzi o Stop NOP, w tą sobotę 22 listopada jest konferencja Naturalnie Odporni we Wrocławiu. Już nam się skończyły miejsca, prawie 300 osób nawet nie na sali, ale można się zapisywać na transmisję online. Tutaj wprost tematu żywności tym razem nie podejmujemy, choć zdarzyło nam się gościć Roberta Wagnera, rolnika ekologicznego, czy profesora Jacka Nowaka, który od lat podejmuje temat szkodliwości GMO, ekologicznej żywności. Tym razem podejmujemy temat obrony przed przymusem szczepień, wsparcia mentalnego dla rodziców przymuszanych do szczepień. Będzie z nami na przykład Piotr Szlachtowicz, będzie mówił o manipulacjach medialnych. Czy właśnie ma być też z nami poseł Roman Fritz, opowiedzieć o pracach zespołu, będzie pani Elżbieta Wiśniewska, psychoterapeutka, doktor Katarzyna Broswalder-Dorf jako lekarka, mecenas Arkadiusz Czetela, praktyczne wskazówki co do obrony przed przymusem szczepień. Także zachęcam do udziału online.
A jeśli chodzi o posłów, no to poseł Włodzimierz Skalik, już rozmawiamy o kolejnym posiedzeniu Norymbergi w styczniu. Będzie temat raportu Najwyższej Izby Kontroli, jeśli chodzi o tak zwaną pandemię. Także świetnie, że znajduje się przestrzeń na te tematy dzięki temu, że są prawdziwi, wolnościowi posłowie w Sejmie.
Bardzo Pani dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Jak zwykle dawka ciekawych informacji. Dziękuję za zaproszenie na kolejne wydarzenia i za przekazanie tych cennych kontaktów naszym widzom, którzy chcą zgłębiać wiedzę w tym temacie. Dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję również Państwu za oglądanie i za wszelkie wsparcie udzielane N-Czasowi. Przypominam, że można kontynuować wsparcie, za co bardzo dziękujemy. Pod nami się wszelkie formy wsparcia wyświetlają, udostępnienia to też jest dla nas dodatkowa pomoc. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnych programach.